Dzisiaj mam radiowóz. Prawdziwy. Zaraz wam go pokażę. Ale jadę na akcję, że tak powiem. Taka niespodzianka dzisiaj. Dzisiaj do dyspozycji radiowóz. Klasyka gatunku, Crown Victoria. Samochód na żółtych, bo, bo to jest prawdziwy radiowóz yy, z wszystkimi emblematami, oznaczeniami, yy, wyposażeniem. Mamy koguta, oznaczenia. Mamy zajebistego pushbara, który naprawdę jest konkretny. Tu generalnie można zobaczyć, tu nam się kończy normalnie zderzak. Jeszcze mamy sporo przerwy i zaczyna się pushbar, który oczywiście jest jeszcze dodatkowo wzmacniany. Oczywiście szperacz. Oznaczenia. Samochód jest obecnie na warsztacie, więc przepraszam, że nie jest wylizany. Kolba, zajebista kolba. Widzimy. Nie działa. Tu mamy cały sprzęt do sterowania dyskoteką. Za chwilę go odpalę. Póki jeszcze nie wjechałem do lasu, bo przecież w lesie nie będę robił siary. Dokładnie nie wiem jeszcze co, co, które przyciski do czego dokładnie są, ale ta cała dyskoteka u góry działa. To za chwilę wam pokażę. No i z tyłu jest przegroda. Powiem wam, że klaustrofobii nie ma. Także samochód jest w zabudowie. Mocna pleksa. Proszę bardzo, nawet jest, że robiony w Stanach. Tu mamy jeszcze latareczkę.
Aha. Chyba się zamknąłem. No to wam powiem, niezły fuck up. Autentycznie się zamknąłem w radiowozie, a najgorsze jest to, że kurwa jestem w szczerym polu, <laughs> nikogo nie ma i kurwa nie mogę wyjść, no nie? Bez kitu. Z jednej strony nic się nie dzieje. Oczywiście nie ma tych bolców, ale to teraz to wiem, że ich nie ma. To samo tutaj. Oczywiście to jest poblokowane, nie działa, nie? Z tej strony to samo. A ja jestem, kurwa, w szczerym polu, nie? <laughs> Kurwa, bez kitu. I tym oto sposobem zamknąłem się, kurwa, w radiowozie, nie? No. I ludzi nie ma. Nic, będę musiał dzwonić po Krzyśka. Bo jestem w ciemnej dupie. Zostałem, sam się aresztowałem, bez kitu. <laughs> Na razie. No i zadzwoniłem po Krzyśka i teraz oni będą mieli bekę ze mnie, nie? Że, <laughs> że kurwa się zamknąłem w radiowozie, nie? Brakuje mi powietrza! <laughs>
Uwaga, proszę Państwa. Sytuacja niesamowita. Nasz fotograf John Green dostał w prezencie do objechania, sfotografowania samochód policyjny. Nie ma go już dobrą godzinę. Nie ma go już dobrą godzinę na warsztacie. Zastanawiamy się, gdzie jest. Nagle pan Green dzwoni. Mówi, że użył wszelkich możliwych sposobów, żeby się wydostać. <laughs> Niestety zatrzasnął się w radiowozie. Pięknie wygląda. A właściwie wygląda jak złoczyńca. Uśmiechaj się, uśmiechaj. Tak, pięknie. Nie, posiedź sobie jeszcze. Co za ziele, zieleniak, no. Zatrzasnąć się w radiowozie. Czekaj, powietrza ci wpuścimy, chcesz? Nie, może się tam z... popuściłeś ze strachu. <laughs> O kurde, musiałeś się bardzo denerwować tam. Tego nie grali po prostu, nie? Ja wiem, że ksywka zielony to nie jest bez parady, tak? To ma podłoże silne. Green, jesteś właśnie głównym aktorem mojej pierwszej relacji. Uśmiechnij się ładnie. Chcesz latareczką się, chcesz się latareczką pobawić?
Nie, po, nie pozdrawiam.
Tak?
Wytłuczę szybę. Już ją miałem w rączkach.
Rozumiem, dobrze. Jeszcze troszkę się nad tobą poznęcamy.
Proszę Państwa, coś pięknego. Jest to całkowicie niezaplanowane. Robił sobie sesję na łączce. O. Dobrze, że miał telefon ze sobą, bo <laughs> dopiero byśmy go wieczorem znaleźli. Dobrze. Myślę, myślę, że sam to skomentuję w odpowiedni sposób. Pozdrawiamy.
Ale siara, co? <laughs> Kurwa, dobra, jadę stąd, bo po prostu wstyd i hańba. No ale takie przygody też są fajne, fajnie się to będzie wspominało i, i tyle. Ale autenty, autentycznie się zamknąłem. Yy, nic tu nie było, tak jak Krzysiek wspomniał, nic tu nie było wyreżyserowane. Autentycznie zamknąłem się w szczerym polu w radiowozie i Krzysiek musiał przyjechać i miał niezłą pompę z tego. <clears throat> No cóż, bywa.